Witam wszystkich twardzieli ludzi tytanu. 17 kwietnia, godzina 5:35. Tak. Tam jest gdzieś tam z tyłu Ślęża. Ślęża zwycięża. Dzisiaj, moi mili, pobudka 4:00 i zaczynamy drałowanko pod górę. Dzisiaj ja, wielki informatyk, człowiek, który na elektronice się zna, także wie, że ona istnieje. <laughs> Ale udało się w tym moim zegareczku w końcu wyłęczyć, jak to mawiają niektórzy, wyłęczyć, tak, jeszcze raz powtórzę, autopauzę, bo ostatnio nie kryłem rozczarowania, że z 1,5 kilometra mi wycięło na tych moich szlakach, które mają mieć 22 km i dzisiaj też 22 będziemy chcieli zdobyć. Jak widać na załączonym obrazku jeszcze gdzieniegdzie na Ślęży przypruszyło i po bokach śnieżek jest. Jak to mówi stare porzekadło, im dalej w las, tym więcej drzew. No widać, że troszeczkę tu przypruszyło, no ale ogólnie jest chlapa. Chlapa, więc dzisiejszy trening to w zasadzie taplanie się w wodzie będzie i w błocie. Buty już mokre, więc już nawet na to przestałem zwracać uwagę. Przed samym szczytem, moi mili, to już nie wydeptana taka ścieżka. Buty mokre, śnieg mokry. No dzisiaj trening łydkowy. Łydki na śniegu to szybko czują i długo będą pamiętać tą dzisiejszą wyprawę. Mgła, bo to temperatura się zmienia. Już przyszły tydzień ma być cieplejszy. Znowu. A dzisiaj koło 2-3 na plusie. Myślę aktualnie. Tak jest. Ślęża zwycięża. Ostatni podbieg, moi mili, tutaj pod górkę, po kamieniach. Jesteśmy na górze. 6:43 i przyszedł czas na dreptanie. No ciężko się już tu biegnie. No taki mamy klimat.
Biegacz pogody nie wybiera. Pogoda wybiera biegacza. Taka jest prawda. Jest założenie, trzeba je realizować, moi mili. 740 metrów. Już końcówka. Zaraz będzie widać wieżę, ale łydki palą, palą łydki po śniegu. Już tutaj w zimie byłem, w śniegu biegałem. Wiem, co to znaczy. No ale dzisiaj na szczycie, chociaż mógłby być mróz, a nie ma mrozu. I to jest jeszcze gorsze brodzenie, bo zapadasz się i wpadasz w kałużę za każdym krokiem. Ostatni odcinek to już podejście pod górę. Niestety nóżki zniszczone. No. W zimie to biegłem i zbiegłem tylko, jak było tak dużo śniegu któregoś razu. Chociaż miałem zamiar zrobić to, co dzisiaj. No ale dzisiaj zbiegnę do Tąpadła i obiegnę czarnym szlakiem w połowie górkę. Jesteśmy na szczycie, moi mili. Zobaczcie, jaka mgła. Zobaczcie, jaka mgławica. Zobaczymy, czy ktoś już dzisiaj tutaj dotarł. Na pewno rundkę honorową, standardową trzeba zrobić. Są już ludzie. Śniegu powyżej kostek. Śniegu powyżej kostek. Wieży telewizyjnej, telewizyjno-radiowej nie widać. Nie widać nawet światełek. Tak, jestem na szczycie Ślęży. Jest tutaj termometr. Pokazuje pół stopnia na plusie, powiedzmy 1 stopień na plusie. Kapturek założyłem, żeby tutaj zawsze wieje, żeby nie przewiało. Także chwila dla reportera, dla dziennikarzy, parę zdjęć i lecimy dalej. Brodzenie w śniegu No nie spodziewałbym się, że w drugiej połowie kwietnia będę jeszcze tutaj śnieg na Ślęży widział, no ale w końcu kwiecień plecień poprzeplata. Do tej pory zima nas rozpieszczała przez ostatnie co najmniej 2 lata. Trzymajcie się, będziemy w kontakcie w trakcie biegu. Tak, właśnie tak wyglądają budki po brodzeniu w śniegu i błocie. Tak, moi mili twardziele i ludzie z tytanu. No, elektronika albo mnie kiedyś oszukiwała, albo teraz mnie oszukuje. Nie wiem. Ponad 22 mi tu wychodziło od boiska. A teraz musiałem po raz kolejny wyciągnąć dystans, żeby wyszło z niego, wyszedł z niego chociaż półmaraton, bo to już tak nieładnie zrobić 20,5 kilometra już tych 600 metrów nie dociągnąć, żeby półmaratonik był, więc dociągnąłem tutaj, żeby półmaratonik zrobić. No, porządny trening, porządny trening. Zmienna nawierzchnia bardzo, od błota przez śnieg, mokry, zapadający się śnieg. No ale no cóż, tak to jest, tak to bywa w życiu każdego twardziela i człowieka z tytanu. Walka trwa. Jest to walka na żywym organizmie, bo walczymy z własnymi słabościami. Ja walczę cały czas. Troszeczkę zniesmaczony po wynikach, które zrobiłem rok do roku, a bo miałem, moi mili, wrócić do testu na przeciwciała. Zakupiony w Biedronce ten test płytkowy wykazał mi, że nie mam przeciwciał, więc prawdopodobnie w najbliższym okresie nie przeszedłem covidowych historii. A teraz przy okazji robienia kompleksowych badań zdrowotnych zapłaciłem sobie za sprawdzenie z krwi w laboratorium, czy nie mam przeciwciał. Potwierdził się test z Biedronki, że nie mam tych przeciwciał. Więc prawdopodobnie nie chorowałem lub po prostu nie wiem, że chorowałem. Chociaż rok temu na wiosnę, na wczesną wiosnę wydawało się nam wszystkim w domu, że tak na tydzień coś tam poniewierało.
Ale no cóż, moi mili, trzeba walczyć o to zdrowie na różne sposoby. Każdy musi wypracować swój. Są pewne uniwersalne zasady, do których warto się stosować, ale ja nie jestem od tego, żeby wam wykładać, bo ja jestem, jak mówię o sobie, taki biegacz, amator, który eksperymentuje sam na sobie, za mało czyta, za mało słucha innych. Walczę sam z sobą i o siebie. No ale zdobywam pewne doświadczenie, eksperymentując na własnym ciele. No i chociaż moje wyniki rok do roku, niestety trójglicerydy i cholesterol wzrosły. Nie wiadomo dlaczego. Dlatego będę musiał, że tak powiem, drążyć bardziej temat z jakimś kardiologiem, ale może sportowym, który troszeczkę podpowie, co tu zrobić, gdy się no już bądź co bądź zaczyna biegać długodystansowo, bo tak o sobie myślę, że jednak długodystansowo biegam. Już 10 km nie zawsze mi starcza po prostu. I tak jak dzisiaj półmaratonik zrobiłem, no to czuję się taki spełniony. Muszę przyznać, że się czuję taki spełniony i chciałoby się więcej. Myślę kiedyś wbiec od tej strony, od Wieżycy do Tąpadła, obiec Radunię i wrócić. Bo byliśmy jakieś 2 tygodnie temu na Raduni, żeby poznać Radunię. Jeszcze nie byłem na Raduni, to siostrzana niższa górka Ślęży. O, zatrzymam się w piekarni u Bąkowskiego w Rogowie Sobuckim. Dobre pieczywko. Poleca tutaj piekarz z zawodu Paweł Pawłowski. Mnie tutaj kiedyś przywiózł i tak od tej pory tutaj zajeżdżam do cukierni, piekarni Bąkowski. Polecam, tak przy okazji, spróbujcie, lody też tu dobre sprzedają, jak jest już sezon. Trzymajcie się, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.